W dzisiejszym odcinku, moi kochani, pokażę wam komputer, który dzięki wam udało nam się złożyć. Cała kwota, która została przeznaczona na komputer, to siedem i pół tysiąca złotych. Zaczynając od Wiedźmina, potem przechodząc na Metro Exodus i kończąc na Minecrafcie, możecie zobaczyć, jaka jest różnica F P S-ów i że nie spadają nam te F P S-y poniżej sześćdziesięciu. Wszystkie gry są odpalone z maksymalną grafiką, z maksymalnym renderem, ze wszystkim, co się tylko da, a takie gry jak Minecraft oczywiście mają w sobie jeszcze dodatkowo shadery. Wiedźmin jako gra ma zablokowane sześćdziesiąt F P S-ów, więc po prostu nam ten wynik nie wychodzi dalej. Czy to podczas walki, czy też nie, F P S-y nie spadają. Na samym początku jedynie trzeba chwilę poczekać, żeby cały świat się załadował i po trzech sekundach można już spokojnie biegać, przechodzić kolejne questy i cieszyć się tą wydajnością, którą daje nam ten komputer. W skład naszego komputera wchodzi procesor i siedem dziewięć tysięcy siedemset K, który jest oczywiście podkręcany. Karta graficzna jest to R T X dwadzieścia siedemdziesiąt WindForce. Żeby to wszystko połączyć, używamy oczywiście płyty głównej Z trzysta dziewięćdziesiąt D. Do płyty głównej oczywiście wpinamy cztery kości RAM po osiem gigabajtów, co daje nam łącznie trzydzieści dwa gigabajty RAMu od Vipera D D R cztery. Żeby ochłodzić nasz procesor, używamy Fortisa trójki. Jest to naprawdę duże bydle, ale daje radę. Zasilacz, jaki posiadamy, jest to Be Quiet jedenaście osiemset pięćdziesiąt K. Wszystko, moi drodzy, trzymamy w obudowie Armis A R pięć X, która ma cztery wiatraki podświetlane, których kolory możemy oczywiście zmienić. Wiemy dobrze, że komputer mógłby być ulepszany, ale już dla mnie jest to potęga, jest to istny potwór. Jak widzicie, w żadnej gierce nie spadają te F P S-y poniżej tych sześćdziesięciu. Idąc od Minecrafta, czyli najsłabszej gierki, przez Wiedźmina, który jest dosyć wymagający, i kończąc na kompletnym kolosie pod względem pobierania F P S-ów, mam mianowicie tutaj na myśli Metro Exodus, nasz komputer ze wszystkim sobie daje radę. Dziękuję za spełnienie mojego marzenia, bo dzięki temu sprzętowi możemy prowadzić, to znaczy ja mogę prowadzić dla was live streamy w najlepszej jakości, jaka się da, i żeby wam nic nie zacinało i przyjemnie się wszystko oglądało. Jeżeli taki techniczny odcinek wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i czekać na kolejne odcinki, bo poprzednie odcinki robią kompletną furorę, za co wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. Dzisiaj live streama nie będzie, ale jutro o dwudziestej drugiej bądź może w południe oczywiście zapraszam. Dzięki za oglądanie, miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!